Cześć, witajcie na kanale VNAVPL. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią ILS, procedurą podejścia ILS oraz lądowaniem w trybie manualnym. System ILS, czyli Instrument Landing System, został opracowany jeszcze w latach 30. ubiegłego wieku, a pierwsze loty przy wykorzystaniu tego systemu odbyły się pod koniec lat 30. Zatem jest to coś, co nie jest niczym nowym w lotnictwie, natomiast jest to wciąż udoskonalane, aby zwiększyć precyzję i bezpieczeństwo lotów. Głównymi elementami systemu są localizer, czyli zestaw anten, który wysyła sygnał horyzontalnie i pozwala samolotowi ustawić się dokładnie w kursie do osi pasa. Kolejnym elementem są to tak zwane anteny glide path, czyli które wysyłają sygnał pionowy pod pewnym kątem, który pozwala nam odnaleźć właściwą ścieżkę podejścia, która prowadzi nas dokładnie do punktu przyziemienia. Działa to w ten sposób, że na przykład w przypadku localizera anteny wysyłają dwa oddzielne sygnały na dwóch różnych częstotliwościach. Jeden w lewo, drugi w prawo, one w jakimś tam zakresie się pokrywają. W zasadzie nie w jakimś, tylko w takim punkcie, że przecięcia jakby tych sygnałów, one prowadzą, gdyby połączyć te punkty, prowadzą nas właśnie do osi pasa. A samolot, wykrywając te sygnały, sprawdza różnicę natężenia tych sygnałów. I jeśli dany sygnał jest silniejszy z jednej strony, a z drugiej jest słabszy, no to wtedy on to interpretuje odpowiednio, czy jesteśmy za bardzo po lewej stronie, czy za bardzo po prawej stronie od pasa i dzięki temu systemy autopilota mogą naprowadzać samolot dokładnie na kurs pasa. W przypadku glide slope czy glide path, inaczej mówiąc, zasada jest identyczna z tą różnicą, że sygnały są wysyłane w kierunku wertykalnym pod odpowiednim kątem. Natomiast poza tym sama zasada działania niczym nie różni się od localizera. Kolejnym elementem systemu jest DME, czyli Distance Measuring Equipment, inaczej mówiąc naziemny system nawigacji radiowej, który umożliwia samolotom dokładny pomiar odległości od stacji naziemnej. Samolot wysyła impulsy, które są odbijane i retransmitowane przez stację DME, a pokładowy odbiornik oblicza czas pomiędzy nadaniem a odebraniem sygnału, co pozwala na określenie odległości w milach morskich. System DME często również działa w połączeniu z radiolatarnią VOR, tworząc system VOR-DME, który umożliwia jednoczesny pomiar odległości i kierunku. Elementem uzupełniającym systemu ILS są światła, które nie są częścią systemu ILS, natomiast przy certyfikacji systemu ILS odpowiedniej kategorii są one odpowiednio wymagane. Są to systemy świetlne pasa startowego, takie jak światła krawędziowe linii pasa oraz światła podejścia, tak zwany system PAPI, który wizualnie wspiera pilotów w utrzymaniu prawidłowej ścieżki zniżania i lądowania, zwłaszcza przy słabej widoczności. Rola świateł w systemie ILS jest o tyle istotna, że aby spełnić poszczególne kategorie systemu ILS, są podane kryteria widoczności, przy których pilot może w danej kategorii lądować. I tutaj należy sobie uświadomić, że w warunkach ograniczonej widoczności pilot często nie jest w stanie zobaczyć samego lotniska, natomiast zobaczy światła. W tym miejscu może warto lekko odbiec od tematu samego systemu ILS i powiedzieć kilka słów na temat świateł PAPI. Pewnie wielu z Was zastanawiało się, jak to możliwe, że światła PAPI wykrywają, czy samolot jest za nisko, czy za wysoko. Dla niektórych wydaje się to jakąś magią. Tak naprawdę światła PAPI są to światła, które wysyłają jednocześnie dwie wiązki światła, zarówno białego, jak i czerwonego. Są one ustawione pod takim kątem, aby informować pilota, czy znajduje się za nisko, czy za wysoko, gdyż jeśli leci w obszarze wyświetlania wiązki białej, to wie, że znajduje się za wysoko, a jeśli w pasie wiązki czerwonej, to za nisko. I teoretycznie wystarczyłoby jedno takie światło, natomiast działałoby to zupełnie zero-jedynkowo, żeby pilot miał większą orientację w tym, na ile jest za nisko lub na ile za wysoko. Generalnie system PAPI składa się z czterech takich świateł i jeśli chodzi o ich oznaczenia, to możecie je zobaczyć na załączonym obrazku. Ok, przejdźmy teraz do części praktycznej. Ok, lecimy teraz zgodnie z naszym planem lotu wprowadzonym w nasz MCDU. W zasadzie samolot tutaj w pełni jest zarządzalny przez nasz komputer pokładowy i przez autopilota. Lecimy obecnie procedurą KUKAM 4G na lotnisko w Krakowie. Będziemy lądować w procedurze ILS do pasa 25. Także mamy jeszcze chwilkę czasu. Tu warto wspomnieć o tym, że na tym etapie warto przyjrzeć się mapom ILS. Ja może tutaj jeszcze przejdę na nasz EFB. Tutaj jest nasza trasa. Nasz punkt BAWSI jest jednocześnie punktem rozpoczęcia procedury ILS do lotniska. W tym punkcie powinniśmy być powyżej lub na wysokości 5000 stóp. Jak spojrzymy tutaj na mapę lotniska, mamy tutaj podane, że dotyczy ta mapa lotniska w Krakowie, ILS do pasa 25. Tu mamy częstotliwość do pasa, kierunek do Final Approach. Mamy też wskazany tak zwany punkt FAP, czyli punkt, w którym rozpocznie się zniżanie zgodnie z glide slope'em. Mamy elewację lotniska i pasa, całą procedurę, jaką musimy wykonać w przypadku nieudanego lądowania. Tutaj widok z góry, również częstotliwość ILS-a. Pamiętajmy, że ta częstotliwość jest tylko jedna dla całego systemu ILS, czyli zarówno localizer, jak i glide slope oraz DME, wszystko działa po ustawieniu tej częstotliwości. Mamy kurs do pasa oraz radiolatarnię w Krakowie na częstotliwości 112,8. Tu mamy pokazany profil naszego zejścia. Po punkcie OFUK lecimy prosto do punktu KK362, który jest tym punktem FAP, o którym mówiłem. I kolejna ważna rzecz to są tutaj nasze minima dla lotniska. W naszym wypadku jest to 1001, czyli to jest wysokość 220 Dwie stopy nad poziomem lotniska. I to tyle, jeśli chodzi o mapy. My już tutaj zawracamy do punktu Bawzi. Przełączmy się. Zobaczmy tutaj tuż przed punktem Bawzi. Ja tu może przybliżę troszeczkę. Tu będziemy mieli nasz decelerate, czyli z automatu nam wejdzie w tryb Approach nasz performance. Tu zresztą będziemy to widzieli. W tej chwili jesteśmy w trybie descent. Wchodzimy na prostą do pasa. Sprawdzamy jeszcze, czy tutaj światła, wszystko jest ok. Tutaj też mamy wszystko ok. Tu zgodnie z checklistą na szybko jeszcze sprawdzamy. Baro ustawione, pasy dla pasażerów zapięte, minimum ustawione w performance'ie. Jeszcze sprawdźmy tu, ale z tego, co kojarzę, to jest. Tak jest, minimum mamy ustawione. Także nawet zobaczycie, że w tej chwili właśnie on nam się przełączy automatycznie w tryb performance. Dalej z checklisty autobrake'i załączone. No i w zasadzie to wszystko, jeśli chodzi o naszą checklistę. Tak jak mówiłem, już się załączył tryb Approach, co widzimy, że on zaczął nam tutaj zwalniać. Możemy już na tym etapie załączyć sobie nasz landing system. Najlepiej zrobić to od razu po obu stronach i możemy załączyć localizer. Po włączeniu landing system możemy tutaj sobie zaobserwować te romby. Ten na dole pokazuje, że jesteśmy w osi pasa, natomiast tu nam pokazuje romb naszego glide slope'a, który będzie się zniżał. Localizer już jest przechwycony. Także lecimy już ustabilizowani. Widzimy nasze lotnisko. Lecimy zgodnie z constraintami, tu nie musimy się przejmować. Ja ustawiłem w autopilocie na 3000, czyli wysokość, jaką powinniśmy mieć w punkcie FAP do przejęcia glide slope'a.
I tutaj już nam ten romb schodzi w dół. W zasadzie możemy już na tym etapie tak naprawdę, bo nie musimy czekać, aż ten romb nam zejdzie równo tutaj. Wystarczy, że on jest już tutaj wystarczająco blisko. Możemy załączyć nasze approach. Tu się wyświetli kategoria 3 single. Widzicie, że jest przygotowany do przejęcia ścieżki i już tą ścieżkę w zasadzie przejął, bo zaczęliśmy zniżać. Załączamy klapy w pozycję 1 i w zasadzie możemy od razu na pozycję 2 ją załączyć. Załączymy nasze speed brake'i, to znaczy uzbrajamy je i kontynuujemy nasze podejście. Ścieżka zarówno glide slope, jak i localizer jest przechwycona i zniżamy się zgodnie z tym.
2,500.
Tu nam pokazuje wysokość nad terenem. Natomiast tu mamy podane parametry naszego ILS-a, że dotyczy to Krakowa, częstotliwość 110,3 oraz jaka odległość od pasa. Kontynuujemy zniżanie po ścieżce. Tutaj w Krakowie wymagane jest dodatkowo załączenie naszych worów. Jest to potrzebne później przy procedurze awaryjnej. Włączył nam się tutaj nasza checklista do lądowania. Możemy wypuścić sobie podwozie. Gdy już mamy potwierdzone, że podwozie jest wypuszczone, załączamy sobie tutaj światła. To nie jest niezbędne, natomiast w warunkach złej pogody, deszczu, to załączamy to światło również. I kontynuujemy, robimy klapy 3, klap full i w zasadzie jesteśmy w pełni skonfigurowani do naszego lądowania. Słuchajcie, tym razem sytuacja nieco odmienna, zakładająca, że jesteśmy wektorowani do lotniska i załóżmy, że dostajemy tutaj wektor Skręt w prawo na kierunek 180, na kurs 180 i zniżanie do 3000 stóp. Wszystko odbywa się w trybie Open Descent, co oznacza, że tak naprawdę to nie komputer kontroluje naszą prędkość, wysokość czy kurs, tylko robimy to zgodnie z tym, jak kieruje nas, jak wektoruje nas ATC. I tutaj sytuacja może wyglądać troszeczkę inaczej. Załóżmy, że w tej chwili dostajemy kurs 200, co oznacza, że my tutaj nie będziemy w procedurę wchodzić w punkcie BAWSI, tylko w zasadzie już tutaj przed samym punktem KK362, czyli tym punktem FAP. To troszeczkę zmienia postać rzeczy. Kolejną rzeczą, o której tu musimy pamiętać, to to, że musimy tutaj w tryb performance wejść ręcznie, bo z automatu to się nie wydarzy, bo
2500.
z automatu on to robi tylko i wyłącznie, gdy lecimy w trybie tutaj zarządzalnym. Więc wchodzimy w nasz performance i aktywujemy fazę Approach, z tym, że ona w tej chwili jeszcze nie zadziała, dopóki nie włączymy prędkości w tryb zarządzalny. I w tej chwili on wszedł tutaj nam w tryb Approach. My się przygotowujemy do przejęcia ścieżki. Możemy załączyć sobie Landing System z obu stron i widzimy tutaj właśnie już te nasze romby, które wskazują nam, jak przebiega tutaj kurs i ścieżka ILS. Ja może zmniejszę tutaj zasięg widzenia, żebyśmy lepiej widzieli do 10 mil, bo w momencie, gdy będziemy tutaj chwilę przed przejęciem ścieżki, będziemy musieli załączyć tryb i tym razem nie localizera, tylko tryb Approach od razu. Dlaczego? Dlatego, że tu już będziemy zbyt blisko rozpoczęcia zniżania. W międzyczasie tutaj musimy oczywiście całą procedurę wykonać związaną z tą checklistą do lądowania. Wysuniemy już sobie klapy na jedynki i na dwójki. I już tutaj ja załączę Approach i on powinien za chwilę tutaj, już w tej chwili właśnie przejął localizer. Natomiast wysokość jest na razie stała 3000 i on czeka na przejęcie ścieżki glide slope. Jak widzicie, tutaj wszystko jest zgodnie z planem. Ground spoilery mamy, klapy na dwójkach, czyli jest ok. Sprawdzamy, pasażerowie zapięci, baro ustawione, autobrake'i ustawione, czyli wszystko zgodnie z checklistą jest gotowe. Jak widzicie, glide slope już tutaj jest gotowy, już zaraz przechwyci i zaczniemy się zniżać. Tutaj również widzimy lotnisko. W zasadzie ta różnica polega na dwóch takich istotnych rzeczach, mianowicie pierwsza to jest taka, że musimy pamiętać, żeby ręcznie załączyć tryb Approach tutaj w naszym performance'ie, a druga to taka, że nie włączamy tego localizera, jeśli jesteśmy zbyt blisko już tutaj ścieżki glide slope, tylko w zasadzie od razu włączamy tryb Approach, ponieważ tak naprawdę tryb Approach to jest tryb podwójny, to jest tryb localizera plus dodatkowo glide slope'a. Więc jeśli jest sytuacja, że jesteśmy jeszcze daleko od tej ścieżki zniżania, a chcemy już się ustabilizować, wtedy załączamy tryb localizera. Natomiast jeśli nas tutaj prowadzi, wektoruje, tu w międzyczasie już zrobimy klapy na full. Jeśli nas wektoruje ATC i wchodzimy w ścieżkę ILS tuż przed punktem glide slope, to w zasadzie od razu możemy załączyć ten tryb Approach. I w zasadzie to chyba wszystko. Tu oczywiście jeszcze załączymy światła sobie do lądowania, ponieważ już podwozie jest wysunięte i możemy podchodzić do lądowania.
1,000.
Tu jeszcze właśnie to, czego nie zrobiłem wcześniej, żeby zmienić już na odejście na wysokość 4000 metrów. Już teraz jest za późno, nie będę pokazywał mapy. Natomiast na mapie jest podane w przypadku Missed Approach, że musimy się wznosić do wysokości 4000 stóp i dlatego tutaj musimy na autopilocie już ustawić na tym etapie te 4000 stóp. Tu jesteśmy na kursie i na ścieżce, widzimy tam światła PAPI, mamy prawidłową ścieżkę, zniżamy się i między 500 a 1000 stóp zazwyczaj tak piloci odłączają autopilota i dalej prowadzą manualnie samolot. Ja to teraz też zrobię i będziemy lądować.
400.
Obserwujemy światła PAPI,
100 above.
staramy się być w osi pasa.
200. Minimum.
Continue.
100. 50, 40, 30, 20, retard.
Robimy tak zwaną flarę, żeby lądowanie było miękkie i załączamy rewersy. Już możemy rewersy wyłączyć. Chowamy klapy, rozłączamy speed brake'i i toczymy się do zjazdu. Na koniec chciałbym pokazać Wam, jak wyglądają te wszystkie anteny, o których mówiłem na początku. Tutaj akurat mamy do czynienia ze scenerią Drzewieckiego w Krakowie. Także już zaraz zobaczycie. Na końcu pasa będą za chwilę widoczne anteny od localizera.
Z kolei w połowie lotniska mniej więcej będziemy mieli radiolatarnię VOR DME. O, właśnie tu się do niej zbliżamy. No może nawet nie połowa lotniska, jest to bliżej początku pasa startowego 25. I tutaj mamy te nasze glide pathy tak zwane, tak? Oraz te skrzynki biało-czerwone to są właśnie DME. Na koniec wrzucam tutaj tabelkę, czym różnią się poszczególne kategorie ILS-a, jakie mają ograniczenia. Także możecie sobie to przeanalizować. To wszystko, czym chciałem podzielić się w dzisiejszym odcinku. Jeśli film Wam się podobał, zachęcam do łapek w góry, do subskrybowania mojego kanału i widzimy się na kolejnych filmach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć i do zobaczenia.